Jest to jedna z największych imprez biegowych w Polsce. Zazwyczaj pojawiamy się właśnie w takich miejscach, doceniamy ich prestiż, stąd nasza obecność właśnie tutaj. Na pewno doceniam jako wystawca możliwość podjechania pod sam, pod sam teren wystawy. To nam bardzo ułatwiło życie, to nie wszędzie jest standardem, a jeździmy po, po wielu imprezach biegowych, więc mogę to z pewnością stwierdzić. To jest wzorzec, który czerpiemy z zachodu pełnymi garściami. Tam te biegi przyciągają jeszcze większe rzesze ludzi, bo po czterdzieści czterdzieści pięć tysięcy osób staje na starcie. Także to jest coś, do czego będziemy dążyć. Chciałbym, żeby w ślad za tym szła również jakość tych imprez towarzyszących, czyli właśnie takich targów. Przede wszystkim taki uśmiech w stronę klienta, bo mamy bardzo dużo rzeczy w promocyjnych cenach. A oprócz tego oczywiście kompletne przygotowanie od strony suplementacji do startu i samego już biegu. Nowości mamy między innymi nowe modele marki Puma, mamy nowe produkty z kategorii suplementów, więc myślę, że fani nowości również będą mieli coś dla siebie.